Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z bitw kogutów. Niestety była walka między Kochinem a Feniksem.
Feniksowi nic się nie stało, a Kochinowi to grzebień cały okrwawiony, tam trochę wydubał mu tych piórek.
Z szyi.
No, z szyi.
I jeszcze jedna walka była. Tylko to już była taka mniejsza o szabo, tylko nie widzę kogucika. O, tu ten kogucik żółty z białym kogucikiem.
Tu jest. To.
To akurat się domyśliłem do walki, że była walka, bo wyganialiśmy kury, bo zaczęło padać, akurat ze szkoły przyszliśmy i mówię, że ma ten, jest jajeczko, i mówię, że ma takie jakby strupki tutaj na końcu, takie od krwi jakby zaschniętej i ma na końcu tam kilka. Możesz złapać Kochina i pokażemy, jak to u niego wygląda. Tutaj kurczaczki, jak mogliście widzieć w poprzednim odcinku, zostały przeniesione.
To też mam nadzieję, że Feniks nie będzie deptał kochinków, bo teraz jak ten się kochin go boi.
Patrzcie, jak to mu się stało. Co mu się stało.
Tu masz na szyi taki goły, bo
No nie fajnie się stało, ale muszą czasami zawalczyć, żeby pokazać, który jest lepszy.
tak to zawsze Kochin wygrywał, ale akurat tak się stało, że Feniks wygrał.
No co tak leży, Michał właśnie. I tu właśnie się go tak trochę odizolowaliśmy, bo przyszliśmy ze szkoły i tak wchodzimy, a ja mówię, co jest, czemu kogut tu leży? I tak miał łeb pod kartonem i już mówię, kurde, Kochin, kogut nam zdechł. I tak go biorę, a on normalnie stoi i patrzymy, a cały okrwawiony grzebień, znaczy taki już miał ostrupkowany, ale już wiedzieliśmy, że nie jest dobrze. Też go praktycznie tak w takim stanie przywieźliśmy, bo też był po walce kogutów.
Nie wiadomo z kim, czy z Feniksem, czy z kimś.
Bo wiemy, że była, bo Michał, nasz widz, nam dał, pozdrawiamy. Nam mówił, że on jest po bitwie. A to też, tu akurat też od niego kura usiadła. To jest od niego, co kupiliśmy. Tu jest jedna, co od niego kupiliśmy. I Feniks od niego kupiliśmy. I białoczubki trzy, ale nasz ulubiony białoczubek akurat zdechł. Ale
Kurkom jutro może wysprzątamy, jak nie będzie padać, bo oni będą padać, ale może być taki, rano może nie będzie padać i szybko by się wysprzątało im.
Bo jutro po nowe nabytki jedziemy, więc później.
No, znaczy zamieniamy się, bo stwierdziliśmy, że szabo się wymienimy, bo koguta chcieliśmy się pozbyć.
No.
A jedna osoba nam zaproponowała zamianę i się zamieniamy, bo chcieliśmy się koguta szabo pozbyć, bo nie chcemy mieć tyle tak dużo w stadzie. Na pewno wam nagramy odcinek z tego, tylko zobaczymy, w jakiej to będzie formie, bo ostatnie odcinki wam nagrywaliśmy, jak kupujemy, są w kartonie, tylko że usunął się ten wielbłądzik, co tak kupiliśmy i dlatego nie było tego odcinka, bo on był nagrany, jak w samochodzie byliśmy, jak go mieliśmy, w kartonach, jak tą parkę właśnie mieliśmy, ale no niestety filmy mi się pousuwały, a zobaczymy, jak to dla was nagramy, bo na ten moment jeden kogut z tym lawendowy, jedna kura szabo, jedna kura taka niebieska. Znaczy ona nie jest tak niebieska dokładnie, ale jest taka pół na pół niebieska, można powiedzieć. Znaczy jest bardziej niebieska niż lawendowa czy biała, coś takiego. Więc tą kurę daję, bo mamy jedną taką bardziej białą niż niebieską taką, tylko że stwierdziliśmy, że za takie dobre kury, co on nam chce sprzedać, to nie chcemy takiej słabej, można powiedzieć, dawać, słabej w ubarwieniu, bo każda kura jest dla nas tak samo cenna, ale niektóre mają po prostu gorsze ubarwienie, to można powiedzieć bez bólu. I co? I te silki, nie wiem, czy nie pokazywaliśmy wam je, jak je opaskowaliśmy, więc teraz może jak coś będzie widać, to zobaczycie se. Ten ma białą, Paint ma białą, tu ma białą, Rudy ma zieloną, dlatego że chcieliśmy odróżnić go od kogutów, dać mu inną opaskę, taką bardziej męską, <laughs> tak można powiedzieć. Zieloną, stwierdziliśmy, że mu damy zieloną. Żółtą mają dwie kury rude, czarną ma czarna z silek, a fioletowa, srebrnoszyja i niebieski, co tam niebieski, niebieska, nie wiemy tam co jest, ma fioletową, one wszystkie w trzech mają fioletową. Stwierdziliśmy, że chcemy dać fioletową, żeby ona się bardziej rzucała w oczy. Tutaj mają pod kolor swojego ubarwienia te młode. Nie wiem, można może złapać jakąś, co ma fioletową i możemy pokazać tam, albo jakieś inne, bo fioletową ma mała, srebrnoszyja i ten niebieski.
Mają fioletowe. Patrzcie. Czekajcie, flesza włączę. Jest fioletowa. Taka jest taka na zapinanie. Fajna. Może, nie wiem, czy to jest opaska, czy zapinka. Chyba zapinki bardziej niż opaski to są. Na przykład tutaj jest ta zielona. Przytrzymaj mu nóżkę, tak żeby było widać. Jak widzicie, jest zielona ta zapinka. Feniks ma czarną. Kochiny kurki mają fioletową, a kogucik, nie pamiętam, ale chyba zieloną mu dawaliśmy. Kochin kogucik miał zieloną chyba, z tego co pamiętam, nie?
No, fioletową, ale to zieloną.
Ta ma na pewno fioletową, to jest 100%. Te mają czarne jak kolor, a nakrapianej stwierdziliśmy, że damy białą, dlatego żeby ona się rzucała trochę w oczy, a po drugie, że ona ma łapcie bardziej białe niż czarne, więc taka weszła decyzja.
A ta ma białą.
Z tych zapinek <coughs> to chyba mówiliśmy w poprzednim odcinku, ale niebieskie mają fioletowe, stara ta żółta, ona ma zieloną tak jak kogut, a tam
A tym młodym spadły, więc...
więc im wzięliśmy.
No. A jeszcze chyba jakieś spadło, były trzy. Ale musimy sprawdzić.
Tylko że tylko te dwie miały żółte, więc nie wiemy. Bo tylko im zakładaliśmy żółte, a leżały tam, znaczy tu leżały dwie od nich właśnie, a tu też leżała jedna, a żółte tylko miały te dwie rude, co tam są. I ten rudy, bo ten ma zieloną.
No bo po prostu spadła może wczoraj.
Można po prostu spadła, bo nic innego nie miało żółtej. Chyba że... Nie no, bo ten wielbłądzi ma. Jeszcze ten wielbłądzi ma żółtą, ale on ma, widzę.
No.
Może też zauważycie. On jakoś jak jesteśmy w kurniku taki przymulony siedzi, ale raczej nic mu nie jest, bo na dworze jest normalny.
A on wszystkie tak robią po prostu. No, kurnik nie mam co robić, tylko jeść i pić, co mają innego.
Tylko Paint tak nie robi w kurniku, bo z Paintem cały czas walczymy mu z piórojadami. To jest jedyny kogut, który u nas ma piórojady. Nic tutaj, co widzicie, nie ma piórojadów, tylko Paint. Więc śmieszna sytuacja, ale walczymy z tym i psikamy go. Tu nawet ten preparacik leży, bo walczymy cały czas z tymi piórojadami. Ale co zrobić, jak nie zrobimy? Znaczy zrobimy, tylko że lękną się cały czas te małe stworki.
A psikamy im, psikamy mu, tak to mu psikaliśmy co 2-3 dni, a teraz mu psikamy codziennie, bo chcemy u niego się pozbyć tych główienek małych. On też taki jest dziwny, cały czas takim językiem tak wywija, tak i cały czas się ślini. Jak go się podniesie, czy coś się ślini, więc nie wiemy, co jest z tym kogutem nie tak. Czy może wszystko jest dobrze, tylko jakiś, nie wiem, niewytresowany. <laughs> Nie wiem, więc dobra, ten odcinek już jest długi. My się widzimy z wami w kolejnym odcinku. Cześć.